Za kilka dni mamy jedenastego listopada. Najważniejsze święto w historii Polski. Tak, patriotyczne, niepodległościowe i tak dalej. Od jakiegoś czasu mamy nową władzę, tak zwaną koalicję piętnastego października. Więc nowa władza jest, no to są porządki pod nową władzę. Właśnie się ukazały informacje, że do szkół trafiły podręczniki, gdzie zmieniono tekst patriotycznej Roty, jednego z najważniejszych utworów patriotycznych Polski. Tak, zmieniono zapis „nie będzie Niemiec pluł nam w twarz” na „nie będzie Krzyżak pluł nam w twarz”. Czajcie? Ktoś tu nieźle robi rimming Niemcom, żeby się podlizać, nie? No bo Niemcy to te nasze sojuszniki w NATO. To trzeba trochę tam zmienić tą rotę, nie? Zapomnijmy te wszystkie historie z całej historii Polski. No, pani minister, pan premier i pan prezydent, ktokolwiek podpisał te nowe podręczniki, to gratuluję. Powinniście wylecieć na zbity pysk. Z deportacją poza kraj najlepiej. Bo skoro wy tacy jesteście patriotami, no to ja gratuluję. Za chwilę zmienicie całą historię Polski, nie tylko zapis w tekście roty.